Z bezpłatnych świadczeń zdrowotnych może korzystać student zgłoszony do ubezpieczenia zdrowotnego przez rodzinę albo uczelnię. Gdy zdecyduje się na podjęcie pracy na podstawie umowy o pracę, to do ubezpieczenia zdrowotnego zgłosi go pracodawca. Studenta może zgłosić do ubezpieczenia rodzina albo inna osoba uprawniona, na przykład jego współmałżonek. Nie może mieć on jednak ukończonych dwudziestu sześciu lat. Zgłoszenie to nie wiąże się z obowiązkiem opłacania wyższych składek na ubezpieczenie zdrowotne. Student, który ma orzeczenie o znacznym stopniu niepełnosprawności, może być zgłoszony do ubezpieczenia zdrowotnego jako członek rodziny, nawet gdy ukończy dwadzieścia sześć lat. Jeśli rodzic albo inna osoba uprawniona nie mogą zgłosić studenta do ubezpieczenia zdrowotnego, gdyż na przykład nie pracują, nie są ubezpieczeni, to zrobi to uczelnia. Student musi ją o tym poinformować, czyli złożyć wniosek. Jeśli student podpisze umowę o pracę lub zacznie prowadzić działalność gospodarczą, to będzie miał własny tytuł do ubezpieczenia zdrowotnego. W takiej sytuacji będzie ubezpieczony jako pracownik albo osoba prowadząca działalność gospodarczą. Wówczas rodzina albo uczelnia nie będą mogły go zgłosić do ubezpieczenia zdrowotnego. Do ubezpieczenia zdrowotnego zgłosi go pracodawca, a jeśli rozpocznie prowadzenie działalności, musi sam zgłosić się do tego ubezpieczenia. Od umowy zlecenia ze studentem, który nie ukończył dwudziestu sześciu lat, nie opłaca się składek. Status studenta, który pozwala na zwolnienie z opłacania składek, przysługuje od dnia przyjęcia w poczet studentów do dnia, w którym uczelnia skreśli go z listy studentów lub złoży egzamin dyplomowy, bądź też złoży ostatni wymagany planem studiów egzamin, jeśli studiuje na kierunku lekarskim, lekarsko-dentystycznym lub weterynarii, lub też zaliczy ostatnią przewidzianą w planach studiów praktykę, jeśli studiuje farmację. Gdy student korzysta ze zwolnienia z opłacania składek od umowy zlecenia, to do ubezpieczenia zdrowotnego zgłasza go rodzina albo uczelnia. Zleceniobiorca, który skończył studia lub chwilowo nie ma statusu studenta, na przykład skończył studia licencjackie i dopiero od października rozpocznie uzupełniające studia magisterskie, musi poinformować o tym swojego zleceniodawcę. Zleceniodawca będzie go musiał zgłosić do ubezpieczeń społecznych i ubezpieczenia zdrowotnego. Ze zwolnienia z opłacania składek od umowy zlecenia nie korzysta student, który podpisze umowę zlecenie z własnym pracodawcą albo z innym podmiotem niż własny pracodawca, ale wykonuje ją na jego rzecz. W takiej sytuacji studenta zgłasza do ubezpieczenia zdrowotnego pracodawca. Gdy student, którego rodzic albo uczelnia zgłasza do ubezpieczenia zdrowotnego, rozpocznie pracę na podstawie umowy o pracę, to rodzic albo uczelnia muszą go wyrejestrować z tego ubezpieczenia. Do ubezpieczeń, w tym do ubezpieczenia zdrowotnego, zgłosi go pracodawca. Gdy student zakończy pracę, znów może być ubezpieczony przez rodzinę albo uczelnię, ale nie stanie się to automatycznie. Rodzic albo uczelnia muszą go zgłosić do ubezpieczenia zdrowotnego. Prawo do świadczeń opieki zdrowotnej wygasa po czterech miesiącach od ukończenia studiów albo skreślenia z listy studentów.